Główne zadanie sekretarza redakcji to pilnowanie radiowego programu i zwłaszcza pilnowanie tego programu od strony takiej kościelnej, czyli między innymi przewidywanie transmisji, ewentualne ustawianie tych transmisji w programie Katolickiego Radia Podlasie. Poza tym takie główne zadanie to koła przyjaciół naszego radia i zakładanie, opieka i troska nad kołami przyjaciół Katolickiego Radia Podlasie. Procedura takiego koła przyjaciół wygląda w ten sposób, że dostajemy sygnał z danej parafii czy miejscowości i potem jedziemy do naszych przyjaciół i tam na spotkaniu założycielskim, zazwyczaj po mszy świętej, zakładamy nowy oddział Koła Przyjaciół. Dzisiejsze w naszej diecezji siedleckiej jest 52 koła przyjaciół naszego radia. Serdecznie zapraszamy naszych przyjaciół czy słuchaczy z tych miejscowości, którzy by chcieli, żeby było koło przyjaciół. Prosimy o kontakt z nami.